Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie. Urywek Ewangelii na dziś to Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział trzynasty, wersety dziesiąty do siedemnastego. Nauczał raz w szabat w jednej z synagog, a była tam kobieta, która od osiemnastu lat miała ducha niemocy. Była pochylona i w żaden sposób nie mogła się wyprostować. Gdy Jezus ją zobaczył, przywołał ją i rzekł do niej: Niewiasto, jesteś wolna od swej niemocy. Położył na nią ręce, a natychmiast wyprostowała się i chwaliła Boga. Lecz przełożony synagogi, oburzony tym, że Jezus uzdrowił w szabat, rzekł do ludu: Jest sześć dni, w które należy pracować. W te więc przychodźcie i leczcie się, a nie w dzień szabatu. Pan mu odpowiedział: Obłudnicy, czyż każdy z was nie odwiązuje w szabat wołu lub osła od żłobu i nie prowadzi, by go napoić? A owej córki Abrahama, którą szatan osiemnaście lat trzymał na uwięzi, czy nie należało uwolnić od tych więzów w dzień szabatu? Na te słowa wstyd ogarnął wszystkich jego przeciwników, a lud cały cieszył się ze wszystkich wspaniałych czynów dokonywanych przez niego. Kolejne spotkanie Jezusa, tym razem z kobietą, która miała ducha niemocy. Była pochylona i w żaden sposób nie mogła się wyprostować. Przede wszystkim postawa Jezusa. Jezus, który zauważa potrzeby innych. Widzi, że cierpią i widzi nawet, ile lat cierpią. Mówi, że osiemnaście lat cierpiała właśnie na tego ducha niemocy, który był w niej. Nie mogła się wyprostować. I przychodzi po to, aby ją uwolnić. Spróbujmy sobie wyobrazić, jak to życie wyglądało. No właśnie, ktoś jest pochylony, to człowiek patrzy cały czas tak naprawdę pod swoje nogi. Nie może spojrzeć tak naprawdę w górę, nie może spojrzeć w niebo, nie może spojrzeć w dal, dokąd tak naprawdę idzie. Patrzy pod swoje nogi. I dzisiaj myślę, że tego ducha niemocy wielu z nas też ma. Bo co robimy? Tak naprawdę, zobaczcie, ta kultura, w której żyjemy, sprawia, że jesteśmy pochyleni i patrzymy tylko pod własne nogi, żebym ja się nie przewrócił, nie? Tylko na siebie patrzę. To jest kultura, która skupia nas na siebie. Ja muszę być w centrum. No właśnie, jesteśmy tak pochyleni, że nie zauważamy innych ludzi. Tak ciężko spojrzeć nam w niebo. Tak ciężko spotkać nam się dzisiaj z Panem Bogiem, bo jesteśmy pochyleni i ciężko nam jest się wyprostować. Może nawet nie możemy się wyprostować. Dlatego potrzebujemy dzisiaj Jezusa, żeby On nas od tego uwolnił. Żebyśmy mogli się wyprostować, żebyśmy mogli spojrzeć w niebo. Żebyśmy mogli spojrzeć, dokąd idziemy, żebyśmy mogli zobaczyć innych ludzi wkoło. Więc przede wszystkim dzisiaj widzimy tą miłość Jezusa. Chrystus, który wychodzi po raz kolejny na spotkanie tej osoby, aby jej pomóc. I ta osoba, która daje sobie pomóc, która przychodzi do Niego, pozwala, aby On położył na nią swoje ręce i może się wyprostować, może teraz widzieć świat też inaczej. Też potrzebujemy tej postawy tej osoby, która cierpiała właśnie na tą chorobę, na tego ducha niemocy. Potrzebujemy podejść dzisiaj do Jezusa i powiedzieć: Panie Jezu, jestem pochylony i nie mogę się wyprostować. Pomóż mi. Więc ta postawa też jest bardzo dzisiaj nam potrzebna. Bo kiedy myślimy, że jesteśmy pochyleni i myślimy, że wszystko jest w porządku, sam sobie dam radę, to Pan Jezus może być obok nas. Może przychodzić do nas, ale my nie jesteśmy zainteresowani Jego pomocą. Dzisiaj Chrystus chce nas uzdrowić. Chce sprawić, abyśmy w końcu się wyprostowali. Więc dzisiaj wyprostuj się. Wyprostuj się. Spójrz w niebo, spójrz na Jezusa, spójrz na to piękno, które jest wokół ciebie. Spójrz na ludzi, którzy są wokół ciebie. Nie patrz dzisiaj tylko i wyłącznie na siebie, na to, co ja potrzebuję. Nie patrz tylko pod własne nogi. Spróbuj zobaczyć też, dokąd idziesz i czy idziesz dobrą drogą, czy zmierzasz naprawdę do celu. Więc dzisiaj cieszmy się przede wszystkim z tego, że mamy tak wielkiego, tak dobrego Boga, który przychodzi, aby nam pomagać. I bądźmy też, tak jak ta kobieta, bądźmy tymi ludźmi, którzy przychodzą do Jezusa i pozwalają się uzdrowić. Pięknego dnia, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Niech Was błogosławi i strzeże, prowadzi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.